Siemano, ja jestem Wiktor i witam Was dzisiaj w dość nietypowym miejscu, ponieważ mm, chciałem ogłosić konkurs, o którym już dawno, dawno mówiłem, którego dawno, dawno zapowiadałem. Jest to konkurs z okazji zbliżających się pięciuset subskrypcji. No i co również wypada, akurat jest, zbliża się Puchar Świata w Zakopanem, także będzie taki konkurs. I słuchajcie, yy, w konkursie będą trzy nagrody, zaraz Wam je pokażę. Yy, No ale może już to zrobię. Dobrze, no to zacznijmy może od trzeciego miejsca. Eee, na trzecim miejscu znajduje się rysunek właściwie mojego kumpla, mojego rysownika hobbysty, rysunek Kępki Baken. Tak on wygląda. Mam nadzieję, że wszyscy zobaczycie. Tak on wygląda i to będzie za trzecie miejsce. Na końcu filmu powiem, jak zdobyć oczywiście, jak wziąć udział w tym konkursie. Tak wygląda miejsce trzecie. Mam nadzieję, że wszystko dokładnie widzicie. Tak wygląda i to jest za miejsce trzecie. Link do profilu na Instagramie mojego tutaj rysownika znajdziecie oczywiście w opisie. I to jest miejsce trzecie. Mam nadzieję, że każdy będzie zadowolony z naprawdę z rysunku. Jakby nie było legendarnej skoczni w, w kreacji praktycznie wiosennej, ale tak wyszło. Dobrze, to jest miejsce pierwsze. No, e, przepraszam, miejsce trzecie. Teraz miejsce drugie. Na miejscu drugim yy, mam dla Was taki kalendarz na biurko z Polskiego Związku Narciarskiego. Z okazji stulecia mam taki kalendarz na dwa tysiące dwudziesty rok. Yy, tutaj wszystko tak wygląda. Mamy styczeń, na przykład marzec. O, proszę zobaczyć, takie fajne rysuneczki. I to nie tylko ze skoków narciarskich, z różnych tutaj wydarzeń minionego roku. Także tak to wygląda. Myślę, że każdy będzie zadowolony z tego prezentu, który tutaj miałem dla Was. Yy, no i co? No i to jest miejsce drugie, mamy miejsce trzecie, miejsce drugie. No i teraz chyba to, na co wszyscy czekali, miejsce pierwsze. Z okazji właśnie Pucharu Świata w Zakopanem mam dla Was mam dla Was koszulkę lidera Pucharu Świata z podpisami słoweńskich skoczków narciarskich. Tutaj mamy Peter Prevc, nawet już jest Robert Kranjec, Jurij Tepeš i wiele, wiele innych. Także to jest akurat koszulka z Zakopanego. Grupa Azoty, Małopolska, tak to wygląda. Myślę, że każdy będzie chciał mieć taką koszulkę lidera Pucharu Świata. No i ona powędruje do zwycięzcy.
Tak ona wygląda, słuchajcie. No. Także to są te trzy miejsca. A ja bym chciał wam teraz powiedzieć, jak, co zrobić, żeby wygrać. Oczywiście musicie subskrybować mój kanał. Oczywiście musicie zostawić lajka pod tym filmem. Mm, oraz skomentować ten film, dlaczego to wy macie wygrać. No i ja wybiorę oczywiście trzy najlepsze, trzy najlepsze miejsca, które zostaną nagrodzone właśnie tymi nagrodami. Także dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie. A, i jeszcze przy okazji możecie zostawić mi followa na Instagramie, link w opisie. Także tak to wygląda. Dzięki i mam nadzieję, że naprawdę nagrody są fajne, pamiętajcie. Pierwsze miejsce koszulka lidera Pucharu Świata Plastron. Drugie miejsce kalendarz Polski Związek Narciarski rok dwa tysiące dwudziesty. I trzecie miejsce rysunek Kępki Baken. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i cześć.